Dzień dobry, witam Państwa w kolejnym odcinku z Praktyki dla Praktyków BASF. Ja nazywam się Jacek Lewko i dziś znajdujemy się w Sadowniczym Centrum Kompetencji BASF w Skowronkach koło Grójca. W dzisiejszym odcinku chciałbym przedstawić Państwu zasady stosowania preparatu Regalis Plus 10 WG w uprawie jabłoni. Znajdujemy się w kwaterze odmiany Jonagored Supra. Są to 10-letnie drzewa na podkładce M9. Pogoda panująca latem ubiegłego roku, bardzo, bardzo wysokie temperatury i brak opadów atmosferycznych, których niedoboru nie uzupełniały wystarczająco nawodnienia, spowodowały słabe zawiązanie pąków kwiatowych. Dodatkowo przebieg pogody w ciągu zimy, przede wszystkim duże skoki temperatur na przełomie grudnia i stycznia spowodowały również uszkodzenie już założonych pąków. W tej kwaterze około 1/3 pąków kwiatowych jest uszkodzona przez mróz. Jonagored Supra, przy którym znajdujemy się w tej chwili, jest to odmiana triploidalna. Cechuje się bardzo silnym wzrostem i umiarkowanym owocowaniem. Przy obecnym słabym kwitnieniu wskazane jest zastosowanie Regalisu Plus 10 WG w celu ograniczenia wzrostu, jak również zastymulowania skłonienia drzew do obfitszego zawiązania, a przede wszystkim utrzymania większej ilości zawiązków. W tej chwili drzewa znajdują się w optymalnej fazie rozwoju polecanej do pierwszego zabiegu preparatem Regalis Plus 10 WG. Proszę zwrócić uwagę, pędy przedłużające oś mają wykształcone około 3 do 5 liści, które są w stanie przyjąć odpowiednią dawkę preparatu. W naszym sadzie doświadczalnym przyjmiemy następujący schemat stosowania Regalisu. W najbliższych dniach pierwszy zabieg w dawce kilogram na hektar, następnie po około 2 tygodniach pod koniec kwitnienia kolejny zabieg w dawce 0,75 kg na hektar i kolejny po następnych 2-3 tygodniach od drugiego zabiegu Ten układ stosowania z jednej strony da nam kontrolę wzrostu, jak również zapewni większe utrzymanie słabszych zawiązków, co przy słabym kwitnieniu i słabej kondycji pąków powinno nam zagwarantować lepsze plonowanie jesienią.
BASF. We create chemistry.